Już czas na nowe gry. W Leniuchowie witaj i ty. Tutaj Robi dziwne plany ma. Sportakus o porządek tu dba. Stefani choć nowa jest, już ją Ziggy lubi i wie. Z Pixelem, Stingim i Trixie też miło razem czas upłynie. Tak, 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 to już pora wstać. To nowy, wesoły dzień. Nie stój dłużej, nie lepiej bawmy się. Leniuchowo wita dziś was.
Leniuchowo.
Zgniłobrody.
Drzwi!
Ratunku! Pomocy! Pomocy! Niech mi ktoś pomoże!
Stefani ma kłopoty.
Ratunku! Ratunku! Tutaj!
Już jestem, Stefani!
Ojej!
Co on robi?
Sportakusie, uważaj, stoisz w wodzie!
Ojej!
Naprawdę?
Tak!
Rozdeptałeś mojego rekina.
Biedny
O!
A, a, bardzo przepraszam.
rekinek.
O!
Myślałem, że naprawdę coś ci się stało.
Nie.
To dlatego kryształ nie pikał.
Hej, ho! Bawimy się w piratów, Sportakusie!
Tak!
O tak!
Pirat Różowa Stefani zaraz wejdzie po trapie!
Haha!
Wy wszyscy pójdziecie za nią! Rozkazuję wam, bo jestem kapitanem! Hej, ho!
O! Hej! Dlaczego masz być kapitanem? To ja mam papugę, no tak jakby. Więc to ja powinienem być kapitanem.
Aha.
Tak? Za to ja mam hak!
Naprawdę ma!
Ha! Niech ci będzie, ty rządzisz.
Ha! Bawcie się dobrze, nie zatopcie zbyt wielu statków. <laughs> Dobrze, to na razie.
Pa!
Po skarb!
Hej, wszyscy na statek!
Ach, przebrzydłe dzieciaki. Hałas, hałas, hałas. Nic, tylko hałas. Ach. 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 A! <laughs> Auta, odrzutowce, rakiety. O! O, dzieci! Ech. To też nie działa! Ach.
Haha! Oddajcie wszystko, co macie piratowi Ziggy! Haha! Mam na myśli słodycze.
A.
<laughs>
Ziggy!
Słyszeliście?
O!
O, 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 Ziggy, mógłbyś przestać okładać mnie po twarzy?
A masz, a masz, a masz, a masz! Bawimy się w piratów! Ha!
O, w co? Powiedziałeś w piratów?
Tak, w piratów!
O, pewnie nie wiecie, że w Leniuchowie był kiedyś prawdziwy stary pirat.
Tak?
Prawdziwy pirat w Leniuchowie?
Serio?
Mhm, tak.
Który zabierał ludziom rzeczy?
I był groźny i miał szpadę?
O tak, jego historia opisana jest w wielkiej księdze, którą trzymam w moim biurze. <laughs> Chodźcie ze mną.
Ojej!
O!
<laughs>
Możemy zobaczyć, możemy...
Tak, tak, chodźmy!
O, oto i ona, moi drodzy przyjaciele.
O!
<laughs> Było to wiele, wiele lat temu, gdy na morzach strach siali okrutni korsarze.
O, korsarze!
O, korsarze!
O!
O, pewien pirat, zwany Zgniłobrodym, dopłynął do naszego Leniuchowa i, szerząc strach wśród mieszkańców miasteczka, rabował wszystko, co tylko przyszło mu do głowy.
O!
No tak.
Zabierał wszystko, co tylko chciał?
O, zostawił tylko jedną rzecz, owiany legendą kamień Leniuchowa.
O, kamień Leniuchowa?
Na tym kamieniu zapisano wielką tajemnicę naszego miasta.
O, a co to za wielka tajemnica?
No?
Kamień znajduje się niedaleko. Chodźcie, pokażę wam.
Tak, tak, idziemy!
<laughs>
O!
O, kamień
Ojej!
Widzicie? Widzicie?
Leniuchowa!
Oto i on.
Ach, to jest jakiś napis.
O, właśnie tak jest. Leniuchowo powinno być...
Co?
Powinno być jakie?
O, właśnie nie wiadomo. Zgniłobrody nie mógł go zabrać, więc odłupał fragment i ten fragment niestety zaginął.
Zaginął?
Hmm.
O nie!
Jednocześnie legenda mówi, że drugi kawałek kamienia został zakopany w pirackiej skrzyni ze skarbami i czeka, aż ktoś go kiedyś wykopie.
O!
I jeżeli kiedykolwiek go odnajdziemy, to będziemy musieli postępować według tego, co na nim napisano.
To?
O, ojej, cokolwiek to będzie?
Tak.
Więc, gdyby ktoś, na przykład ja, podłożył fałszywy kamień, to robiliby to, co bym tam napisał! <laughs> Najwyższy czas wziąć dłuto w dłoń i do roboty! <laughs> Teraz wystarczy tylko, że dopasuję go do drugiej połowy. <laughs> Będzie pasował jak ulał. Muszę zakopać go tam, gdzie na pewno znajdą go dzieciaki. <laughs> Czas na kamuflaż!
Burmistrzu, proszę poczytać nam o piratach.
O, o tak, tak, oczywiście.
Tak, tak!
Prosimy, prosimy.
Dobrze, zobaczmy. O, tu jest napisane, że mieszkańcy bali się, bo nie mogli powstrzymać Zgniłobrodego.
Tak?
<laughs> Lecz wtedy nagle zjawił się bohater, który postanowił sam rozprawić się ze Zgniłobrodym. I tak rozpoczęła się bitwa.
Bohater!
Bohater wskoczył na mur i omal z niego nie spadł. O, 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 zdołał jednak wyciągnąć miecz i zeskoczył na ziemię.
Nie!
Ojejku, ależ to ekscytujące!
Aha, o tak, tak!
<laughs> Przeskoczył nad Zgniłobrodym, prześliznął się pod nim i tak go pokonał.
Proszę czytać! Ojej!
A, o, Zgniłobrody poprzysiągł jednak, że kiedyś tu jeszcze powróci.
O, o nie!
Słuchajcie, piraci!
Tak?
Kto chce znaleźć zaginiony skarb?
O,
Idziemy, odnajdziemy ten kamień!
o,
Odnajdziemy go!
E, e, możemy pożyczyć tę księgę?
Odnajdziemy ten kamień!
tak, oczywiście, tylko jej nie zniszczcie.
Ha!
Hej, piraci z Leniuchowa!
O!
Znajdziemy zakopaną skrzynię z zaginionym kamieniem Leniuchowa i...
Na pewno ja ją znajdę!
<clears throat> Mówisz o mojej skrzyni i o moim kamieniu Leniuchowa.
<laughs>
Słuchajcie, prawdziwy pirat!
O!
Żegluje przez morza!
Tak!
O!
Prawdziwy pirat!
Chodzi po trapie!
Prawdziwy pirat!
Zabiera cały skarb i z nikim się nim nie dzieli! Tak!
Tak! Nie!
Nie!
O nie.
Nie! Spójrzcie, prawdziwy pirat jest tam!
O! O!
Jej!
O!
O!
Ha!
To naprawdę piracki statek!
Ale statek prawdziwy!
Ahoj! Witajcie, mali korsarze! Haha, jeśli szukacie prawdziwego skarbu, to radzę wam płynąć pod banderą zgniłobrodego pirata!
Tak!
Tak!
Mam tutaj mapę, mam łopatę, potrzebuję bandy nędznych piratów, takich jak wy,
Tak?
Nędzny?
by zapanować nad Leniuchowem.
O!
Co ty powiedziałeś?
Musicie pomóc mi odnaleźć skarb!
A, no tak!
Ho, ho, ruszamy! Oto mapa!
<laughs>
Mapa.
Papier toaletowy?
E, tak, e, e, tak, tak.
Mleko?
Co?
Anchois w czekoladzie?
O?
Lubię czekoladę! Nie, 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 nie. To moja lista zakupów. <laughs> To jest mapa!
Kolejna mapa!
Pokaż, jest na niej zaznaczony X.
A?
Pewnie tam jest skarb.
Gdy tylko na was spojrzałem, wiedziałem, że będzie z was świetna załoga. <laughs> Ruszamy! Wszyscy na pokład! <laughs> Wypływamy! Mali korsarze! Czujesz się wolny i robisz co chcesz. Jesteś piratem! Hej, na morze nam czas. Piratem dobrze być wie każdy z nas. Czujesz się wolny i robisz co chcesz. Jesteś piratem! Jesteś piratem! Patrz, mapa tu jest! Do skrzyni drogę wskaże nam! Są w niej zamki aż trzy! Głęboko w ziemi tkwi! A skarby w niej są, więc wykopiemy ją szybciutko! Łom radę jej da! Krzyknijmy więc hurra!
Gdy o morzu śnisz, po co na lądzie tkwisz? Jesteś piratem!
Kotwica w górę! Hej, na morze już czas! Piratem dobrze być wie każdy z nas! Czujesz się wolny i robisz co chcesz! Jesteś piratem! Bryza niech wieje w twarz! Czy może morską chorobę już masz? Flagę piracką podciągnij na maszt! Jesteś piratem! Ha, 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 ha. Hej, wypłyńmy już, bo gdzieś przygoda czeka hen, a gdy znajdziemy brzeg, wesoły będzie dzień! Więc niech płynie łódź, aż przyjdzie czas kotwicę rzucić, by odpocząć i na morze ruszyć znów!
Gdy o morzu śnisz,
Ha, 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 ha.
po co na lądzie tkwisz? Jesteś piratem!
Ha!
Hej ho! Ziemia! Hej ha, na morze czas! Piratem dobrze być wie każdy z nas! Czujesz się wolny i robisz co chcesz! Jesteś piratem! Niech wiatr wieje ci w plecy wszędzie tam, gdzie jesteś! Niebo nad głową pod tobą to mórz! Jesteś piratem! Ha, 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 ha. Jesteś piratem! Ha, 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 ha.
A, tu musi być ta skrzynia.
Spójrzcie, co znalazłam!
Co ty tam masz?
Sam piach!
Aha! E...
Kopmy dalej!
Ciągle nic!
Nie martw się! Być może skarb jest tuż pod twoim nosem.
Tak jest, kapitanie! Ha, tak.
E, nie, mówię pod nosem.
Tak, tak, pod nosem.
Tak, pod twoim nosem! Pod, pod, pod!
A.
Kop! Kop do licha!
A, aha.
Au, ach,
A tak! Co to jest?
Oto zwycięzca!
To wygląda jak ten X z mapy.
Ależ tak, mały majtku!
O, dziękuję.
Z drogi zapchlone kundle! Stefani?
A?
Dlaczego to ja mam kopać? Ponieważ ja mam hak. Kopiesz?
Dobrze, już kopię.
Lepiej kop.
Dobrze.
Pomóc ci?
Nie. No szybciej, szybciej, Stefani!
Och!
Raz, dwa, trzy!
Hej, piraci! Coś znalazłam!
O!
Tak? Co to jest?
Wyciągaj, wyciągaj!
Oj, to skrzynia ze skarbem!
O, znaleźliśmy ją!
Tak!
Piraci, pomóżcie mi!
Dobra, dobra.
Dobra, raz, dwa, trzy!
O!
Uwaga, ale ciężka!
Postawcie ją, postawcie! Otwierajcie! Raz, dwa! No już. E?
Zaginiony fragment kamienia Leniuchowa. Powiem o tym Sportakusowi.
Świetny pomysł!
Tak, powiedz, tak!
Tak. Na razie!
Powiedz mu wszystko!
Dostałem list. Mm. Mamy brakujący fragment kamienia Leniuchowa, Stefani. Znaleźli go. Fantastycznie!
O!
Dobrze, że jesteś!
Czy to prawda, co napisaliście?
Tak!
Dobra robota!
Dzięki.
To historyczny dzień w naszej e, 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 historii.
A tak!
O, o, pasuje idealnie.
O!
Czytaj, Sportakusie, czytaj!
A y, leniuchowo powinno być...
Tak?
Tak?
Och!
No?
Leniwy?
Tak!
O!
Tak!
A, a, a niech to, więc na taką tajemnicę czekaliśmy?
Wyraźnie tak napisano.
Ale co to oznacza, Sportakusie?
<laughs>
Właśnie.
Nie warto pytać tego mięśniaka! Odpowiedź jest dziecinnie prosta. Jak hak na mojej dłoni!
Co?
Chodzi o to, że wszyscy w miasteczku mają być leniwi. <laughs>
Coś tu nie gra.
Chyba nie możemy nic zrobić, skoro tak napisano na sławnym kamieniu Leniuchowa.
Tak!
Czy to znaczy, że już nie będę mogła tańczyć?
Nawet przy pirackich szantach.
Nie! O nie!
To straszne.
No, no trudno.
Hej, Stefani!
O nie, Stefani!
Stefani!
Zaczekaj!
A!
Zaczekaj!
Skakać też nie wolno!
Stefani? Wszystko w porządku?
Coś tu jest nie tak, Sportakusie.
Masz rację. Coś jest nie tak.
<laughs> Nareszcie cisza i spokój zapanują na zawsze. <laughs>
Ale jest okropnie nudno.
Ach, robienie niczego jest gorsze od wszystkiego.
Albo jeszcze gorzej.
Tak.
To nie do wiary. Mam spędzić wakacje nic nie robiąc? A to wszystko przez jakiś głupi kamień. Co? Kolejna mapa skarbów! Muszę pokazać ją innym. Hej!
O!
Zobaczcie, co znalazłam! To mapa! Mapa skarbów!
Mapa skarbów?
Idziemy szybko!
Kolejna! Pokaż, pokaż!
To wspaniale!
Jej!
<laughs> Chodźmy!
O!
To ciężka praca.
Kopać leniwe kundle!
Czemu nam nie pomożesz?
Bo mam mapę i hak! <laughs> Jasne, to teraz do roboty!
O, już dobrze.
Kapcie dalej! Błąkamy się po morzach, ja i mój druh, i mój druh, i mój druh.
Hej! Chyba coś mam!
Naprawdę?
Kopmy szybciej!
Ojej, co to jest?
Co to za okropny dźwięk? Ach!
Na razie nic nie ma.
A! Kopanie? O, to zaprzecza lenistwu! Muszę ich powstrzymać! Ach! Oj! Ach! Aha! Ach! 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 Ach!
Możecie złoto.
Ojej, kolejny skarb!
Hejże! Co wy tu robicie, nędzni majtkowie?
Znaleźliśmy kolejny skarb.
Tak? Wybaczcie, ale to niemożliwe!
Dlaczego?
Ponieważ nie można znaleźć skarbu, gdy jest się przywiązanym do drzewa!
Ktoś ma kłopoty.
O! O, o nie, nie, nie! Fikołki są też zakazane!
Hej, nie możesz zabrać mojego skarbu!
Tak ci się tylko zdaje, chłopcze!
O!
Nie! Ale nie możesz nas tu zostawić! Wracaj!
<laughs>
Sportakus!
Haha!
Hej! Uważaj, proszę! Bądź ostrożny!
Uważaj!
Przestań skakać jak pchła!
O!
Sportakus ma kłopoty!
O tak! Jak bohater z księgi!
Księga! Trixie, czytaj!
Ty niebieski kangurze!
O! Oddał mu skarb?
Chwyć za miecz! Tak!
Ja nie mam miecza!
Chwyć za cokolwiek!
Oj! Oj! Ach! Aha! Aha!
Co on robi? Wskocz na mur!
Tak!
Tak!
Człowiek za burtą!
Patrz za siebie!
Rób jak bohater z księgi!
Przeskocz nad nim! O!
Przejdź mu pod nogami!
Wow!
Popchnij go!
Co?
Jak to co?
Popchnij go lekko!
Tak!
Dobrze. Coś takiego. Udało mi się.
To nie jest pirat! To Robi!
Robi zgniłe!
Wiedziałam, że jest w nim coś podejrzanego.
Próbował odebrać mój skarb.
Tak.
To straszne.
Nic wam nie jest? E, a.
Nie,
Dziękujemy, Sportakusie.
A, proszę bardzo.
A właściwie co to za skarb?
Nareszcie dali.
Właśnie!
To chyba prawdziwy kamień.
Tak!
Idziemy!
Super!
Burmistrzu!
Przyłóżmy go!
Znaleźliśmy kamień.
Tak!
Co na nim jest napisane?
A Leniuchowo powinno być...
Czytaj! Się nie zasłaniaj mi!
Tak?
Tak?
No?
Szczęśliwe!
To proste, wystarczy tylko śmiać się!
Łatwo powiedzieć.
Bing, bang, rigi, digi, dang, takie słowa śpiewam, kiedy tańczę, tańczę, tańczę. Bing, bang, rigi, digi, dang, choć te słowa dziś nie znaczą nic. Nie lęk się, bo pora tańczyć, tyle radości taniec nam da. Razem hop, hop, w górę skacz, obróć się, a potem klaśnij w ręce, w ręce. Hop, hop, w górę skok, najważniejsze dobrze bawić się.
Śmiać się. Jak?
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Krystyna Kozanecka. Dialogi Aleksandra Rojewska. Dźwięki i montaż Jacek Gładkowski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Lucyna Malec, Beata Wyrąbkiewicz, Janusz Zadura, Magda Wasylik, Janusz Szydłowski, Tomasz Steciuk, Paweł Szczesny. Piosenki z tekstami Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Tomasz Steciuk, Magda Wasylik, Patrycja Modlińska. Kierownictwo muzyczne Marta Radwan.